Mediana takiej straty to ponad 500 000 złotych.
Sporo. Bunkrów nie ma, ale też jest pięknie. Co to jest SOD? Dlaczego ten temat jest ważny?
Cześć! Witamy w kolejnym odcinku na naszym kanale GRC Ninja.
GRC Ninja.
Ja nazywam się Filip, a to jest I wspólnie zajmujemy się tematyką bezpieczeństwa, GRC i systemów ERP.
Andrzej?
W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy porozmawiać o ciekawym temacie, mocno powiązanym z tematem bezpieczeństwa w systemie ERP, szczególnie istotnym z punktu widzenia budowy uprawnień.
Ten temat to właściwy rozdział obowiązków w procesach czy systemach. Istnieje kilkanaście nazw, które są używane w biznesie do określenia tego samego. Jeśli usłyszycie nazwy takie jak rozdział obowiązków, podział, separacja uprawnień, czy z angielskiego segregation of duties w skrócie SOD, to wszystkie te nazwy odnoszą się do tego samego, do właściwego rozdziału obowiązków w systemach i procesach biznesowych, a także ryzyk z tym związanych. Co to jest SOD? Dlaczego ten temat jest ważny? Jaki jest skutek braku właściwego rozdziału obowiązków? Jak to połączyć, czyli co to jest matryca SOD? O tym wszystkim dowiecie się z dzisiejszego odcinka.
Ponieważ to jest odcinek na poziomie podstawowym, myślę, że warto zacząć od uporządkowania pojęć, które pojawią się w dzisiejszym nagraniu. Andrzej, powiedz proszę, co to jest to SOD i dlaczego ten temat jest ważny?
Jasne, Filip. SOD, czyli Segregation of Duties, to po polsku właściwy rozdział obowiązków w procesie, który powinniśmy zapewnić podczas projektowania procesów biznesowych w organizacji takiej jak nasza. Może też się odnosić do uprawnień w systemach. Chodzi tutaj o to, aby tak zaprojektować sekwencję działań realizowanych w procesie biznesowym, aby ona była optymalna nie tylko z perspektywy kosztowej i czasu realizacji, ale przede wszystkim bezpieczna z perspektywy ryzyk związanych z dostępem czy z realizacją tych procesów. Dla niektórych czynności w procesie oznacza to po prostu wprowadzenie tak zwanych dwóch par oczu. Four Eye Principle. Rozdzielenie osoby inicjującej transakcję od zatwierdzającej. Czasem jest to też dodatkowe wydzielenie osoby kontrolującej czy raportującej dla procesu.
Filip, z Twojego doświadczenia, kiedy powstaje i co to w praktyce jest ten konflikt rozdziału obowiązków?
Konflikt rozdziału obowiązków powstaje wtedy, kiedy zadania w procesie w systemie ERP, które powinny realizować dwie osoby, mogą zostać zrealizowane przez jednego użytkownika. To, że powinny to robić dwie osoby, a nie jedna, wynika z zagrożenia, czy też ryzyka dla organizacji związanego z łączeniem tych uprawnień przez jedną osobę. Te wytyczne, jak te uprawnienia rozdzielać, najczęściej pochodzą z dobrych praktyk audytowych, przepisów prawa, regulacji i kontroli wewnętrznej, a także tak zwanych dobrych praktyk bezpieczeństwa. Zobaczmy na przykład, który dzisiaj przygotowaliśmy z naszym warsztatem. Nasz mechanik potrzebuje zamówić części do magazynu.
Czyli dzisiaj będzie naszym zamawiającym, a tutaj będziemy mieli magazyniera, który będzie odbierał ten dostarczony towar.
Jest zamawiającym. W idealnym procesie, kiedy ten rozdział jest rozdzielony, ten nasz zamawiający dostarcza towar.
Odbiera go magazynier, przeprowadza tutaj gruntowną kontrolę jakości, zlicza, sprawdza, czy się wszystko zgadza i dopiero po potwierdzeniu przenosi ten towar i rejestruje w księgach na magazynie.
Się wszystko zgadza.
To jest ten proces, powiedziałbym, taki wzorcowy.
Tak, powinien być zrobiony przez dwie osoby, a zobaczmy, co jeśli to wykona jedna osoba i jednocześnie zamawiając ten towar, dostarczy go bezpośrednio na magazyn z pominięciem jakże cennej kontroli jakościowej, ilościowej, którą przed chwilą zademonstrowałeś.
Tak naprawdę o tym, że popełnił błąd, możemy się czasem dowiedzieć dopiero po dłuższym okresie czasu. No, bardzo ciężko wtedy ustalić przyczynę takiego stanu rzeczy, czy nieprawidłowości na magazynie.
Ok. Innym przykładem takiego prawidłowego rozdziału obowiązków jest taka sytuacja, w której osoba, która w systemie ERP realizuje, odpowiada za dane podstawowe, zmienia numer rachunku bankowego naszego pracownika bądź kontrahenta, a jednocześnie zleca do realizacji przelew bankowy. Tutaj jakby patrząc na tą sytuację oczami oszusta, można powiedzieć, że czasem taki jeden przelew i spędzamy całe życie na Hawajach.
No, lub częściej w praktyce w więzieniu, ale <laughs> można się łudzić.
No właśnie. Więc oprócz samego tematu ryzyk rozdziału obowiązków możemy również wyróżnić w procesie tak zwane czynności wrażliwe, czy też krytyczne. Andrzej?
No myślę, że możemy. Czynności wrażliwe, czy tak jak wspomniałeś, krytyczne, to takie, do których dostęp powinien być bardzo ograniczony tylko do wybranych osób. Są one powiązane z aktywnościami, których realizacja generuje istotne ryzyko operacyjne albo prawne dla naszego biznesu. Mogą pozwalać na dostęp do danych poufnych, takich jak dane osobowe, dane wrażliwe. Mogą pozwalać na dostęp do informacji o marżach czy o fantastycznym know-how naszej firmy.
Tak jest.
Przykłady czynności wrażliwej czy krytycznej w praktyce to na przykład masowa zmiana danych. Zazwyczaj te zmiany wprowadza się pojedynczo do systemu, natomiast wyobraźmy sobie teraz, że niektórzy zawodnicy, posłużę się tutaj zawodnikiem od Filipa, mają uprawnienia w systemie, żeby takie zmiany wprowadzać masowo. Teraz wyobraźmy sobie całą ciężarówkę takich zmian, która jest wprowadzana do systemu. Ile błędów tak naprawdę jesteśmy w stanie popełnić masowo wprowadzając takie zmiany. Inny przykład to mechanizmy, które pozwalają na ominięcie akceptacji. Czyli mamy tutaj workflow, mamy jakiś punkt kontrolny, gdzie ktoś powinien sprawdzić naszą ciężarówkę. Natomiast w systemie mamy taką metodę, która zamiast prowadzić nas prostą drogą, pozwoli nam ominąć te mechanizmy i dotrzeć bezpośrednio do celu. Może inne przykłady, Filip.
Jak? Tak, jasne. Inny przykład czynności wrażliwej to na przykład dostęp do receptur produktów w branży farmaceutycznej lub produkcji spożywczej. Wszystkim nam znany napój gazowany, który ma recepturę chronioną od lat, przechowywaną w specjalnym skarbcu w banku w Atlancie. I jest on znany podobno tylko pojedynczym wybranym osobom na świecie. Podobno sama ta tajemnica jest warta 100 miliardów dolarów.
Fantastycznie.
Okej, a Andrzej, dlaczego taki konflikt jest groźny dla organizacji i co może być skutkiem jego istnienia w procesie?
Filip, ja myślę, że jest kilka negatywnych skutków takiej sytuacji w systemie. Przede wszystkim błąd ludzki, czyli nasz użytkownik myli transakcje lub podaje błędne dane. A ponieważ w systemie ma uprawnienia, to może wprowadzić zmiany i samodzielnie przeprocesować. Posłużę się tym przykładem, pozwolę wykorzystać sobie Twojego ludzika. Czyli tym razem będzie on kierowcą. I wyobraźmy sobie, że nasz kierowca jedzie samochodem, no i ma oczywiście nawigację.
Ten na dachu jedzie.
No, <laughs> tak wyszło. Tak. Natomiast i wprowadza te dane do nawigacji. I w tym momencie, w momencie wprowadzania tych danych, popełnia błąd. Ten błąd jest niezweryfikowany. I zamiast dojechać w góry, dojeżdża nad morze. Bunkrów nie ma, ale też jest pięknie.
I to jest pierwsza sytuacja. Druga sytuacja, która może się zdarzyć, to też może być celowe działanie, prawda? Czyli mając dodatkowe uprawnienia, możemy wykonać czynności, które są zarezerwowane dla innych użytkowników procesu. Celem ukrycia naszego błędu lub co gorsza, celowe działanie, które ma na celu popełnienie nadużycia z pominięciem zabezpieczeń i kontroli w procesie. Czyli jeżeli mamy jakiekolwiek punkty na drodze, załóżmy, że mamy tutaj gdzieś policjanta, usiłujemy ominąć tą blokadę. Jeżeli mamy wystarczające uprawnienia w procesie, takie działanie będzie możliwe.
Tak, mając świadomość słabości tego systemu, możemy skutecznie je ominąć. I takie celowe działanie jest zdecydowanie <laughs> najgorszym scenariuszem. Kilka lat temu takim pewnym naturalnym ograniczeniem był dostęp do wiedzy, do informacji, jak wykonać daną czynność w systemie SAP. Dzisiaj
No, dostęp do wiedzy jest znacznie szerszy.
jest dokładnie. I dużo łatwiej jest tą informację pozyskać, a w efekcie wykonać takie celowe działanie w systemie. Jedynym takim czynnikiem, który może nas powstrzymać, może nam uniemożliwić zrealizowanie tego niecnego działania, są uprawnienia i prawidłowo skonfigurowany system zabezpieczeń.
Przedstawimy teraz przykład takich konfliktów SOD. Analogią będzie nasz warsztat samochodowy. Kluczowe elementy.
Warsztat, czyli firma, w której toczy się nasza historia.
Mechanicy. Pracownicy firmy, którzy realizują usługi i zarządzają magazynem części zamiennych.
Nasz dostawca, czyli zamaskowany John, który dostarcza części i oleje do warsztatu, robi to od niedawna i lubi szybkie pieniądze.
Stanowisko pracy. Tutaj realizowane są usługi naprawcze.
Tablica. Tutaj kierownik warsztatu monitoruje nasze KPI-e, czyli wskaźniki wydajności.
Ok, przejdźmy do historii. Na co dzień nasz warsztat powinien obsłużyć przynajmniej kilkadziesiąt samochodów. Takie przynajmniej są KPI, które zostały ustanowione przez kierownika. Cele są bardzo ambitne, bo załóżmy, że nasz 10-osobowy zespół mechaników powinien obsłużyć 40 samochodów dziennie. Daje to poziom 10 tysięcy rocznie. Taka skala działalności powoduje, że nasz warsztat powinien mieć odpowiednio zdefiniowane procesy. Filip, jakie procesy widziałbyś w takim naszym dobrze prosperującym warsztacie?
No, przede wszystkim ten proces zakupowy. To tutaj kupujemy części zamienne do naszych samochodów, jak również elementy, które są wymieniane w trakcie usługi serwisowej, takie jak oleje czy płyny. Proces finansowo-księgowy. Tutaj księgujemy dokumenty te od naszych dostawców, jak również te, które dostarczamy naszym klientom w procesie sprzedaży. Proces sprzedażowy, czyli sprzedaż usług i części oraz pozyskiwanie nowych klientów.
Nie zapominajmy też o kluczowym elemencie, czyli to, co jest w każdym dużym zakładzie, czyli produkcja. W tym przypadku produkcja to jest realizacja napraw na warsztacie, chociaż mocno się to łączy przez wspomnianą przez Ciebie sprzedaż usług.
Tak. W dzisiejszym nagraniu przyjrzymy się procesowi zakupowemu. Zakup części i narzędzi niezbędnych do realizacji usług naprawczych to podstawowy proces, który możemy zdefiniować w takiej działalności, jaką prowadzi warsztat, który naprawia samochody. Wyobraźmy sobie zatem, żeby troszkę zobrazować sytuację, że jeden z naszych 10 mechaników, którzy pracuje w warsztaty, popadł niedawno w kłopoty finansowe. Nawet realizacja usług w nadgodzinach, branie dodatkowych zleceń w soboty nie wystarcza mu na jego potrzeby. Szuka zatem nowych możliwości.
Co może zrobić, żeby zarabiać więcej?
No wiesz, doba ma tylko 24 godziny, więc więcej pracować już nie może. No ale tak sobie myśli, chodzi, rozgląda się po tym warsztacie, że przecież może zamówić nieco więcej narzędzi i tych płynów eksploatacyjnych, oleju używanych w wymianie, w naprawie auta, niż jest to potrzebne. Po dostarczeniu ich przez dostawcę może zabrać je do domu
Albo sprzedać na portalu internetowym.
albo sprzedać. No dobrze, dobrze kombinujesz.
Długo w branży.
<laughs> Sprzedać na giełdzie lub znajomym. Te drobne nieefektywności w tym procesie na początku generują drobne straty dla organizacji. Nie jesteśmy tak wydajni, jak moglibyśmy być, gdyby proces był idealnie dostrojony. Oleju jest zużywane coraz więcej, narzędzia szybciej i częściej się psują, częściej trzeba je zamawiać. No ale jak to w życiu zwykle bywa, po pewnym czasie i to jest za mało dla naszego mechanika. I dochodzi do, ponieważ dosyć często zamawia te części, to dochodzi do wniosku, że może już czas wejść w relację z naszym dostawcą.
I tutaj na scenie pojawia się nowa postać, nasz zamaskowany John.
Tak jest.
Dostawca, który lubi szybkie pieniądze.
Cześć, John. Słuchaj, jest taki temat, tak sobie myślę, jak moglibyśmy więcej zarobić, bo już mi się biznes na portalach nie kręci i wiesz, chciałbym wejść na nowy poziom.
Filip, jest metoda. Po co ja ci będę te części dostarczał i robił tobie kłopot z ich sprzedażą? Wystarczy, że ja ci dostarczę dokument, ty przekażesz go do księgowości, a oni mi zapłacą. I oczywiście uczciwie się podzielimy.
To co? 50-50?
No wiesz, bardziej 30-70, bo papier kosztuje. To co, mamy 30-70 i mamy to?
Tak, mamy. Super, do boju.
I tak proces wchodzi na nową skalę oszustwa.
Dokładnie tak. I nasz mechanik po pewnym czasie dochodzi do wniosku, że to 30-70 jednak to nie jest tak dobre, jak mogłoby być. Koszty mu rosną, chciałby wymienić samochód na nowszy i myśli sobie, że tak naprawdę to on wcale tego zamaskowanego Johnny'ego nie potrzebuje. Wystarczy, że wejdzie do naszego systemu ERP z szerokimi uprawnieniami, podmieni numer rachunku bankowego, tego, który był przydzielony do tego dostawcy, na własny, a środki za dostarczone części i materiały eksploatacyjne zostaną przelane na jego konto.
Czyli zamaskowany John już nawet nie jest potrzebny do tego przekrętu.
Nawet nie jest potrzebny.
Teraz puentując naszą historię. Zastanówmy się, co pozwoliło naszemu mechanikowi robić takie szemrane interesy.
No myślę, że powodów było kilka. Przede wszystkim sama konstrukcja naszego procesu. Zamawiam i odbieram towar od dostawcy, czyli brak właściwego rozdziału obowiązków.
To, na co bym też zwrócił uwagę, to dostęp w systemie. Ponieważ mógł on zamówić i odebrać towar, zmienić dane podstawowe, a nawet ktoś mi pozwolił zrobić przelew. Mając dostępy w systemie, jak zresztą sam pokazałeś, reszta historii mogła odbywać się wirtualnie, nawet bez naszego dostawcy.
Winny jest też brak odpowiednich kontroli w samym procesie, brak odpowiedniego nadzoru. Nasz menadżer bardzo skupił się na tych KPI-ach, o których mówiłeś na początku, tak bardzo, że przestał nadzorować czynności realizowane w tym procesie. Brakowało też wyjścia od ryzyk, czyli zidentyfikowania takich właśnie sytuacji, w których nasz pracownik może w systemie wykonać zbyt dużo.
operacji, generując zagrożenie dla organizacji.
Okej, to jest nasza diagnoza tej sytuacji. A teraz, Filip, zostawmy na chwilę nasz warsztat i popatrzmy globalnie. Filip, ty dużo czytasz. Trafiłeś może na jakiś raport, ile organizacje potrafią stracić w wyniku takich nadużyć?
Tak, wyobraź sobie, że ktoś to policzył. Da się to policzyć. Jest taka organizacja ACFE. Jest to organizacja, która zrzesza ekspertów do spraw ścigania nadużyć. I w swoim najnowszym raporcie za 2022 rok na podstawie danych z ponad 130 krajów policzyli, że jednorazowa strata, mediana takiej straty to ponad pół miliona złotych.
Ponad pół miliona. Sporo.
Tak, wiesz, a co jeszcze jest gorsze, to to, że często te kwoty są kilkunastokrotnie nawet wyższe. Przy średnim czasie 12 miesięcy od czasu, kiedy ten nasz mechanik wszedł w relację z tym dostawcą, do czasu, kiedy nasz menadżer zapatrzony w KPI zidentyfikował tą sytuację. 12 miesięcy.
To faktycznie sporo. Zwłaszcza, że te kwoty, które się traci, no one są najczęściej nieodzyskiwalne, ponieważ te pieniądze już wyszły. A jeszcze trudniejsza jest sytuacja, ponieważ, jak wspomniałeś, dowiadujemy się o tym dopiero po roku. Dopiero wtedy dowiadujemy się, że te straty w ogóle wystąpiły.
No właśnie, to powiedz, co możemy zrobić, aby uniknąć tych strat.
I tutaj musimy się zastanowić, zrobić taki krok do tyłu i przede wszystkim to, co powinniśmy zrobić, zrozumieć procesy. Zidentyfikować w tych procesach ryzyka, między innymi takie, jak tutaj nam się zmaterializowało. Możemy zbudować w oparciu o te ryzyka związane z dostępem matrycę rozdziału obowiązków. Tak może powiem, matryca SOD to zestawienie wszystkich istotnych ryzyk wraz ze specyfikacją i określeniem ich negatywnego wpływu na operacje biznesowe. Najczęściej taka matryca przedstawiana jest jako dwuwymiarowa macierz zbudowana z czynności, które generują ryzyko.
Tak w jednym miejscu mamy wszystkie te informacje zebrane.
I możemy wtedy tym zarządzać.
To jest naprawdę ciekawy wątek, ale myślę, że to już jest materiał na kolejny odcinek. Jak taką matrycę zbudować, kogo zaprosić na warsztaty i przede wszystkim jak to później wszystko zaimplementować w tym naszym systemie ERP.
Ja myślę, że na dzisiaj już możemy podziękować naszym aktorom. A Was zapraszamy na kolejny odcinek przeznaczony dla osób, które chcą zgłębić temat i być może wdrożyć w swoich firmach koncepcję rozdziału obowiązków w procesach i w systemach.
Zapraszamy do subskrypcji, komentowania naszego kanału. Dajcie nam znać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć. Na dzisiaj to wszystko, co dla Was przygotowaliśmy.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia!